Dzień dobry kochani, tu Idżys. Przychodzę do Was z takim ważnym filmem, intymnym powiedziałabym, że aż. Dużo się dzieje w moim życiu. Ten tydzień <laughs> był okropny, był totalnie okropny. Ja po 10 latach odstawiłam hormony i w moim organizmie dzieją się bardzo, bardzo dziwne rzeczy. I też przyszłam z takim cyklem, żeby Wam opowiedzieć, co się ze mną dzieje w poszczególnych miesiącach i tygodniach, czyli dzisiaj będzie pierwszy tydzień po odstawieniu hormonów. Ja hormony brałam przez 10 lat. 10 lat ciągiem, bez przerwy. Ginekolog pierwszy raz przepisał mi tabletki, gdy jako młoda dziewczyna zapukałam do jego gabinetu z łzami w oczach, mówiąc, że mam tak bolesne miesiączki, iż nie jestem w stanie funkcjonować. Trzęsę się, trzęsę się, płaczę, chce mi się wymiotować z bólu, nie jestem w stanie nic ze sobą zrobić. No i wtedy pan doktor stwierdził, że taka moja uroda, no i że muszę zacząć brać tabletki antykoncepcyjne. Przepisał mi wtedy preparat, nawet pamiętam jaki, Lessi Plus. No i zaczęłam sobie brać te tabletki, stwierdziłam, jeny, już jestem taka dorosła, że biorę takie rzeczy. Też taki trochę dyskomfort to powodowało we mnie, że już w takim młodym wieku muszę brać te tabletki, ale stwierdziłam, okej, to jest dla mojego zdrowia i to jest najważniejsze. Ja nie miałam wtedy zrobionych żadnych badań, ani USG piersi, ani morfologii, ani niczego takiego. Nic mi nie zrobiono, nawet ginekolog nie zapytał o mój wzrost ani o wagę, o nic. Po prostu przepisał mi te tabletki. No i one były okropne. W sensie brałam je przez chyba 5 czy 6 miesięcy i przez cały czas chciało mi się wymiotować. I tak ciągiem, non-stop było mi niedobrze, non-stop źle się czułam. Poszłam do ginekologa znowu i on mi zmienił preparat na Belarę. I tę Belarę brałam sobie naprawdę <laughs> bardzo, bardzo długo. To nie był idealny preparat, bo teraz jak o tym myślę, to tych skutków ubocznych było bardzo dużo, ale opasowały mi jak gdyby. Również nie zrobiono mi wtedy żadnych badań, ani morfologii, ani USG piersi, ani niczego takiego. No i brałam sobie te tabletki, raz w roku robiłam cytologię, no i było dobrze. Mimo tego, że miałam taką huśtawkę nastrojów i kilka innych dolegliwości, o których zaraz powiem, to te tabletki sobie brałam, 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 aż do momentu, kiedy nie przeprowadziłam się do Holandii.
Poszłam do lekarza i okazało się, że tego preparatu tutaj podobno nie ma, który ja biorę, ale lekarz stwierdził, że przepisze mi podobny, taki sam, no identyczny. No i zaczęłam brać te tabletki. Na początku było ok, on mi je przepisywał w takich opakowaniach po 6 listków. Ja na to jeszcze dodatkowo nic nie płaciłam, bo tutaj antykoncepcja jest jak gdyby refundowana, więc stwierdziłam, no idealnie. Zmartwiło mnie to, że te tabletki mają jeden inny składnik, totalnie inny, a drugi składnik był 5 czy 6 razy większy w tych tabletkach niż w moich poprzednich. No ale stwierdziłam, no to jest lekarz, więc on się zna, halo. Również nie zrobiono mi żadnych badań. Jak zapytałam o cytologię, to lekarz stwierdził, że nie trzeba, skoro miałam robioną ją w zeszłym roku. Więc stwierdziłam, okej, nie ma problemu. No i zaczęłam sobie brać te tabletki i przez pierwszych kilka miesięcy było super. Później zaczęła się jazda bez trzymanki. Wiele rzeczy, zaczynając od takich jak lęk przed jazdą samochodem, czego nigdy nie miałam. To tutaj to występowało i to jest jak gdyby jeden z rzadszych skutków ubocznych antykoncepcji hormonalnej, ale znam dziewczyny, które go mają. Jak zaczęłam się zagłębiać w te skutki uboczne, to faktycznie jest on na liście. To zaczęło się u mnie pojawiać. Libido równe płyty chodnikowej, cytując mojego znajomego. Zero, po prostu zero libido, zero, nic. Ogromna suchość w moich miejscach intymnych, która aż w pewnym momencie zaczęła mi sprawiać ból, taki na co dzień. Trądzik hormonalny. Ci, którzy mnie obserwują na Instagramie, to wiedzą, że jakoś w wakacje zaczęła mi się psuć cera, z którą nigdy tak naprawdę nie miałam problemów i teraz zmagam się z trądzikiem hormonalnym. To jest jak gdyby też potwierdzone przez lekarza, u którego byłam, bo rozmawiałam z nim na ten temat, o tym też wspomnę później. Huśtawka nastrojów, ale taka straszna huśtawka nastrojów. Zaczęłam być taka emocjonalna, drażliwa. Znowu zaczęło mi się robić niedobrze, ale tak naprawdę stwierdziłam, no o co chodzi? Przecież nie jem glutenu, nie jem już nabiału, wszystko odrzuciłam i ciągle mi jest niedobrze oraz inne takie przykre skutki uboczne, które gdzieś tam mi to życie niszczyły, można powiedzieć. Więc zadecydowałam, że okej, moje problemy z cerą to nie jest jak gdyby uczulenie, nie jest to od jedzenia, nie jest to wina żadnego kosmetyku, nie jest to wina oleju, którego używałam. Poszłam do lekarza, zdjęłam maseczkę, mówię, halo, moja buzia, podejrzewam, że to jest od antykoncepcji. Lekarz popatrzył, powiedział, no, że faktycznie, że to jest od antykoncepcji, że to jest taki typowy trądzik hormonalny, to co ja mam, ale że i tak wygląda dobrze. Ja powiedziałam, no, wygląda dobrze, bo smaruję się co drugi dzień retinolem, <laughs> więc Więc wygląda dobrze w miarę. Ale jak gdyby to był taki mój symbol zapalny do tego, żeby się tym zainteresować. I dla kogoś to może być głupie, że dopiero cera była takim problemem, ale jak gdyby ja dopiero, wiecie, połączyłam <laughs> fakty, ułożyłam cegiełki, że to faktycznie może być wina tej antykoncepcji hormonalnej. No i tak w zeszły piątek powinnam rozpocząć nowe opakowanie po 7-dniowej przerwie, ale tego nie zrobiłam, gdyż podjęłam taką decyzję. Lekarz powiedział, że mam po prostu odstawić tabletki. Ja mówię, po 10 latach mam je po prostu odstawić, tak proszę je po prostu odstawić. Stwierdziłam, no dobra, okej, odstawiłam. Czułam się bardzo dziwnie. Odstawiłam je w piątek, w piątek było normalnie. W sobotę tak około 13-14 zaczęłam się dziwnie czuć. Bardzo dziwnie. Zaczęło mi być gorąco, takie miałam uderzenia gorąca, miałam straszne dreszcze. Normalnie stałam i się trzęsłam. I było mi słabo i jednocześnie niedobrze. Ja sobie myślę, okej, mój organizm oszalał po prostu, wiecie. Zaczęłam trochę pływać, w sensie to jest taki moment, kiedy zaczynasz trochę tracić świadomość. Ja na to mówię pływanie. I tak mówię, okej, ja muszę po prostu odpoczywać. Więc czułam się bardzo źle w sobotę, ale myślałam, że jak gdyby to minie. Niedziela również minęła mi pod takim znakiem, że jestem troszeczkę pijana, tak się czuję i nie jest ze mną okej, w sensie ja się czuję, że nie jest ze mną okej. Wtedy też zaczęłam tak odczuwać taki dziwny niepokój i miałam takie epizody właśnie, jak zmieniłam te tabletki, że był taki moment, iż wiedziałam, że nic się nie dzieje, to czułam taki jaskółczy niepokój na sercu, taki naprawdę, że no coś jest nie tak. No i jak gdyby to do mnie uczucie wróciło. Ale w sobotę i niedzielę przeleżałam w łóżku. W poniedziałek stwierdziłam, że no jak gdyby warto się umyć, wrócić do życia. Weszłam pod prysznic, odkręciłam sobie wodę i to nie gorącą jak zwykle, tylko taką umiarkowaną. No i sobie stoję pod tym prysznicem i tak mam sobie wow, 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 czuję się pijana znów. Zaczęło mi się jeszcze bardziej kręcić w głowie, zrobiło mi się w ogóle strasznie niedobrze, chciałam się strasznie wymiotować, więc aż tak się odgięłam w pół, ale był taki moment, że zrobiło mi się ciemno przed oczami i jak gdyby zjechałam po ścianie pod prysznicem i stwierdziłam, okej, ja nie chcę umrzeć w ten sposób. Po pierwsze, jeżeli umrę, to będzie przypał. Jeżeli się obudzę, nie chcę płacić tego rachunku za wodę, który tutaj będzie. Więc tak na kolanach się spięłam i zakręciłam wodę, otworzyłam sobie tą szybkę, wzięłam telefon i zadzwoniłam do mojego chłopaka, mówiąc mu, bardzo źle się czuję pod prysznicem, nie wiem, co mam zrobić. A mój chłopak i mój tata przyjechali do mnie.
Okazało się, że mam bardzo niskie ciśnienie i bardzo wysokie tętno. Mój tata powiedział, no ja w takim stanie byłem <laughs> przyjmowany do szpitala, ale u Ciebie to jeszcze tak okej w tym wieku. No, ale czułam się okropnie, jak wywłoka, strasznie, no bardzo, bardzo źle. Poniedziałek był najgorszy, też go przeleżałam w łóżku. Wtorek było już lepiej, ale ciągle było mi niedobrze. Dodatkowo przez te wszystkie dni, czyli sobota, niedziela, poniedziałek, wtorek, środa, czwartek, dzisiaj jest sobota, jak to nagrywam, w piątek już trochę mniej, ale nadal, cały czas bolał mnie brzuch, podbrzusze i jajniki. Ja naprawdę czułam je w tym miejscu, w którym one są. Na początku bolało mnie tak, jak ktoś by mnie kopał po brzuchu, naprawdę, jak ktoś by mnie po prostu skopał. I potem zaczęłoby się to tak trochę, wiecie, byłoby zbite i zaczęłoby się to tak trochę goić i być dobrze. A co do bólu jajników, to nie był jakiś taki ból, że chciało mi się płakać, tylko to był taki wredny ból. Ja na to mówię wredny ból, dlatego że to jest taki ból, który nie jest mocny, ale jest stały. I jajniki bolały mnie tak, jakby ktoś mnie przebijał igłą, naprawdę. I te jajniki mnie bolą teraz, ale mniej. Ale wczoraj jeszcze byłam bułką w łóżku, która płakała, w sensie nie płakała, ale jęczała, że ją boli brzuch i jajniki. Więc w ten poniedziałek omdlałam pod prysznicem. Wtorek również był taki, no, domowy, spędziłam go w łóżku i po prostu stwierdziłam, że nie mam siły. W środę pierwszy raz pojechałam do pracy sprzątającej na 2,5 godzinki i w pracy było spoko, tylko było mi strasznie gorąco, a gdy wracałam, zaczęłam po prostu płakać. Od tak, jechałam rowerem i po prostu wyłam, nie wiedziałam dlaczego. Po prostu to wszystko tak się we mnie zebrało, że wybuchłam płaczem, ale gdy dojechałam do domu, zawinęłam się w burrito i poszłam spać. W czwartek, czyli to było przedwczoraj, stwierdziłam, że już okej, już trzeba powoli wracać do życia. Ale gdy wstałam z łóżka, tak mi się zakręciło w głowie, że musiałam się złapać mebli, żeby do niego wrócić. Też było mi strasznie słabo. Piątek, czyli wczoraj, to był pierwszy dzień, w którym czułam się dobrze, normalnie, w sensie tak lepiej niż chujowo, ale stabilnie. Zaczęłam coś robić, gdyby potarotowałam, wróciłam do maili, podpisywałam, popisałam z znajomymi, porozmawiałam z nimi. I tak, no, dzisiaj jest sobota i czuję się dobrze, mimo tego, że spałam po południu, to jestem taka już rzeźka, już czuję się dobrze, już nie mam tych zawrotów głowy, te jajniki mnie bolą, ale już mało w porównaniu do tego, co było na początku. No i czuję się dzisiaj zdecydowanie lepiej, na tyle lepiej, że byłam się w stanie ogarnąć i nagrać dla Was ten film. Ja wiem, że miałam nagrywać raz w tygodniu, ale widzicie, ja nie byłam w stanie. Ja chciałam dla Was już nagrać film we wtorek, ale jak ja się zobaczyłam w lustrze i usłyszałam swój głos, ja powiedziałam, ja nie chcę, żeby byście widzieli mnie w tym stanie, bo będzie Wam po prostu przykro w większości.
Więc dzisiaj wracam i czuję się naprawdę dobrze. Lekarz mi powiedział, że takie stany, że tak się czuję, mogą się utrzymać przez pierwsze 2 tygodnie. Jeżeli będą się utrzymywać dalej, to mam wrócić do niego. Czuję się dobrze. Pierwszy tydzień jest lepszy. Moja skóra zaczęła się goić, ale w sumie to wczoraj znowu wyskoczyły mi 2 dziady gdzieś tutaj, więc zobaczymy, jak to będzie wyglądać. Wiem, że ten trądzik może się jeszcze zaostrzyć u mnie, dlatego daję sobie luz. Cały czas stosuję retinol i taką pielęgnację naprawdę mocną, może nie mocną, ale taką regularną, że tam co drugi, trzeci dzień używam retinolu, używam masek, używam takiej maski z glinką i z algami z Bielendy Professional i takich masek w płachcie. Używam masek w płachcie, jednych z retinolem, innych z kolagenem, żeby wiecie, ta skóra była taka ogarnięta. Używam też świetnego kremu z ceramidami z Bielendy i powiem Wam, że moja skóra jest naprawdę dobrze wygląda i jest taka strasznie miła i fajnie się zachowuje z makijażem. Mimo tego trądziku, nie wiem, czy Wy w ogóle widzicie, czy widzicie taki, wiecie, białą czekoladę. Muszę zobaczyć, jak to będzie wyglądało w edycji. Też wkleję Wam kilka zdjęć, jak moja skóra wyglądała i w sumie ten stan jest taki stabilny. Nie jest to już tak rozognione, jak było, no ale nie jest idealnie, więc jak gdyby też dałam sobie na luz i też nie zajeżdżam się, w sensie ten tydzień był taki odpoczywający i ten przyszły też taki raczej będzie, w sensie będę pracować, ale też będę dużo odpoczywać. Prawie w ogóle nie robiłam druidyzmu, nie ćwiczyłam wcale, nic a nic. Leżałam, jadłam mnóstwo słodyczy, wiem, że też mogło mnie teraz trochę od tych słodyczy wysypać, gdyż no jem codziennie krówki kujawskie i to jest mleko skondensowane z cukrem, ale ja je kocham. No i jem kwaśne żelki na kilogramy, ale gdzieś tam ten cukier mi pomaga. Ja wiem, że to nie są zbyt wartościowe posiłki, ale to jest ten cukier, który daje mi takiego kopa, że ja się czuję lepiej. Właśnie gdzieś tam czytałam, że jak się odstawia antykoncepcję, to się powinno jeść dużo rzeczy z cukrami, ale niekoniecznie słodycze, tylko takie bardziej wartościowe rzeczy jak owoce. No gdzieś tam to pomińmy. Ale tak, to jest pierwszy tydzień jak gdyby bez antykoncepcji, bez hormonów. Teraz dzisiaj czuję się dobrze, jestem w stanie do Was wstać, nagrywać. Wczoraj robiłam zdjęcia i tak miło mi do Was wrócić, bo naprawdę jak się do Was nie odzywam, to strasznie za Wami tęsknię. Gdzieś tam już planuję sobie te julmasy i co będziemy robić, żeby one były lepsze niż w zeszłym roku. Jestem taka podekscytowana, teraz mnie bardziej zabolało. I czy wrócę do antykoncepcji? Na pewno nie wrócę do hormonów, nie będę brała plastrów. Myślałam o krążkach albo wkładkach bez hormonów. Myślałam też o implancie hormonalnym na początku, ale nie ma on zbyt dobrych opinii. Stwierdziłam, że nie chcę znowu majstrować przy tym organizmie, że 10 lat to za dużo i że kurde, są inne metody. Więc Po prostu będę sobie żyła w ten sposób. Myślę, że w przyszłym miesiącu się odezwę z update'em co do hormonów. Tu gdzieś jeszcze mogą się przewijać zdjęcia mojej buzi. Postaram się też dać jakieś daty, jak to wyglądało przez poszczególne miesiące. Ale tak, jest lepiej. Ja też, gdy relacjonowałam to na Instagramie, wiele osób się do mnie odzywało właśnie o endometriozę. Ja miałam robione badania w tym kierunku z 3 lata temu, gdyż miałam takie podejrzenie i nic tam nie wyszło. Na pewno zrobię sobie jeszcze taki kompleks badań w tym kierunku za jakiś czas, gdyż właśnie endometrioza te bolesne miesiączki też wywołuje, takie bardzo bolesne. I póki co będę starała się zrobić sobie, wiecie, taki check-in całego mojego zdrowia, czyli morfologię i tak dalej, żeby zobaczyć, jak to wygląda i czy wszystko jest ze mną ok. Dostałam od Was wiele wiadomości, że Wy mieliście bardzo podobnie, że hormony zrobiły Wam krzywdę, w sensie niedopasowana antykoncepcja zrobiła Wam krzywdę. Od stanów depresyjnych po wypadaniewłosów. I to jest bardzo, bardzo przykre, że wiele osób miało właśnie takie doświadczenia, albo też bardzo złe doświadczenia z ginekologami, którzy powinni być naszym wsparciem i nas rozumieć, a nie nas oceniać w tych gabinetach. Ten filmik też nie ma Was na celu do zrażenia do antykoncepcji hormonalnej, ale kochani, jeżeli decydujecie się na coś takiego, to proszę naciskajcie na badania. W pierwszej kolejności na test ciążowy, żeby sprawdzić, czy na pewno nie jesteście w ciąży, na USG piersi, na może USG brzucha, może na USG dopochwowe, w sensie pewnie przy cytologii tak będziecie mieli to robione, ale proszę sprawdzajcie swoje zdrowie i ciężko jest dopasować antykoncepcję, to jest trochę loteria, ale starajcie się i chodźcie do lekarza i też jeżeli widzicie, że z Wami się coś dzieje, nie bądźcie jak ja i nie bierzcie tabletek przez x czasu, mimo tego, że nie są one dla Was do końca dobre. Więc nauczcie się na moim błędzie i dbajcie o zdrowie, sprawdzajcie się, badajcie regularnie, bo to jest bardzo ważne, żebyśmy byli zdrowi, żeby nasze ciała działały jak najdłużej, bo to nasze świątynie przecież. Także bardzo Wam dziękuję za wszystkie wiadomości wsparcia i Wasze historie, które mi opisywaliście. Jeżeli macie ochotę, to również możecie się podzielić Waszą historią w komentarzu. Co do tego, powtarzam, że ten film nie ma zamiaru nastraszyć Was przed antykoncepcją, ale chcę, żebyście zobaczyli, co się dzieje ze mną podczas jej odstawiania. Także pierwszy tydzień za nami. Zobaczymy, jak będzie dalej. Trochę się boję pierwszej miesiączki, ale zobaczymy, jak będzie. Także ściskam Was, kochani. Do usłyszenia i pa, pa.